Idę, kochani, bo wypatrzyłam Krzysia z Kampleksu, naszego kochanego Kampleksu, który oczywiście znacie z naszych vlogów. Krzysiu, co ty, co ty będziesz u nas na zlocie robił? Powiedz nam.
Dzień dobry, witam serdecznie. Jak widzicie, w tym momencie jestem w pracy, rozkładam flagi. pięć minut przerwy, następnie banery. No i co będziemy robić? Będziemy się dobrze bawić.
Tak, tak. Ale co będziemy robić, kochany, bo będziemy pokazywać, bo wy możecie teraz przeglądy gazowe robić, tak?
Tak, oczywiście, no my tu nie przyjechaliśmy się właśnie do końca bawić, ale także przyjechaliśmy do pracy.
Tak.
Piotr, nasz pracownik, właśnie w tym momencie robi przeglądy gazowe wraz z normą sześćset siedem oraz naklejką, gdzie jest już sporo zainteresowanych.
Tak, było, bo było, bo po śniadaniu, po tych hot dogach, słuchaj, ustawiła się do was kolejeczka.
Nawet kolejka, co?
Tak, mieliście kolejkę jak za komuny. <laughs>
Z czego bardzo się cieszymy oczywiście.
Tak, także kochani, jak przeglądy, to w Kampleksie, pamiętajcie. Oczywiście naszym zaprzyjaźnionym Kampleksie, bo my jesteśmy z wami od zawsze chyba, nie?
Zgadza się.
I wszystko, cokolwiek było robione, to oprócz tego, że furgon dla ciebie, to jeszcze Kamplex.
Tak.
Tak, no. Także Kamplex rządzi. Między konkursami mamy firmę Kamplex, która nam zrobi przegląd gazowy u Piotrusia. Piotruś, będziesz robił przegląd w Kampleksie?
Tak jest.
Także czekamy na pana, zaraz nam przyjdzie i będziemy robić przegląd gazowy, żeby móc bezpiecznie jeździć.
Oczywiście nic nie ulatnia.
Boiler jest Truman. Wyłączę.
Wyłączona? Wyłącz.
Czekaj, wyłączę.
Wszystko musimy wyłączyć.
A jest pusta, więc można ją też.
No, no. No co za wyjąć butlę? Aha, tam przecież.
Eee, mówię, że my z jednej wioski. Nie ma, nie ma, nie ma.
Aha, no nie się
My z jednej wioski.
O, zobaczcie. Jacy wikingowie.
Stety, stety.
Bimber. Spuszczamy ten, jak to się nazywa? Oszczędności. <laughs>
Spuszczamy gaz, żeby było.
Tak.
Co ona mi? Dobra, i teraz muszę porobić, znaleźć wszystkie urządzenia.
Czemu tu, czego tu szuka?
Nie dostaniesz, to masz tylko, widzisz, zawór jest.
Tabliczki znamionowe wszystkich urządzeń.
Tak? Tabliczki znamionowe wszystkich urządzeń szukają.
I tylko masz dostęp do tego zaworu przez kontrol.
Nie, no dobra, to już skojarzę. Bo ostatnie cyferki mamy.
Okej.
Dobra.
Co jeszcze potrzebujesz?
To mamy.
Lodówka jest na prąd, nie?
Dobra.
A to się podłączasz i co, wpuszczasz czy...
Ciśnienie robi.
A, ciśnienie robisz.
Ciśnienie pompuję.
I nieszczelności, tak jak są to.
Jak gdzieś spada, nie?
To jest spadek ciśnienia, no tak, masz rację.
Co tu się dzieje? No co robicie?
Będzie eksplozja.
To ono tam myśli tak było.
No i będzie zero zaraz.
Czego, może coś tam wygrzebę?
Minus.
Minus jeden. Do minus siedmiu milibarów może.
Jest, wychodzi. Czyli jest ok? Jest ok.
Do, do ilu jest norma?
To milibary, tak? Okej.
Do zera.
Jest ok, jesteś bezpieczny, Piotr.
No.
No, faktura z przelewem wyszła od razu.
Ta, od razu.
siedem dni.
Możesz zwiększyć kwotę ubezpieczenia na życie.
O jeden procent. Bierz go, bierz go.
No jest, będzie naklejka, będzie wiadomo, że jest ok. Kochani, a teraz robimy sprawdzonko u Krzysia. Tu już leci też w dół. Nie, stoi jeszcze.
Nie, to już.
Już leci?
Jeszcze, jeszcze ten zegarek.
No. A u nas nie jest takie prosto do zrobienia. Także zrobiony jest gaz. U Piotrusia, u Krzysia teraz robimy i za chwilę nasza kolej. Tylko u nas nie jest też takie, wiecie, hop siup. O, tak panowie się kładą.
Jest na czerwono, błąd, Piotr.
A to nic, tam było też. O nie, E się wyświetliło.
No.
O, u ciebie jest E. A E to błąd. Zobaczymy, co tu wyszło. My mamy kuchenkę i piekarnik na prąd.
Ale może dałby ten.
Światło.
Nie, lampku jakąś.
Lampkę masz, kotek, ty, bo czytałeś przy niej. Tam. Zaświeć. Telefonem. Podpowie.
No nie, ja chcę zdjęcie zrobić.
A.
Przecież to te, przecież to też zachowane jak patrz.
Lampkę chcesz jakąś?
Taką.
Jest, my to jesteśmy przygotowani.
A masz tam numer?
No kurwa, to tylko z tej strony.
Trzeba się, na, trzeba się, wiesz, żeby dziadkiem zostać, to trzeba się narobić.
Narobić, nie ma, nic nie ma lekko.
No. Nie ma lekko. Będzie kierowniku dobrze?
Uhu! Jak to te mówią, te z rogami? Te chłopy?
U, albo o.
O!
Co piszczy lodówka teraz, że gazu nie ma? Bo nie wyłączyłeś?
No, bo on mówił,
Gaz, kochani, sprawdzony. Okazało się, że u Krzysia dlatego się alarm włączył, bo lodówki nie wyłączył. U nas chyba zaczyna... A, stąd błąd, że lodówka włączona, więc robimy od nowa. Żeby miało wszystko ręce i nogi.
I co tam się dzieje?
Prawie wszyscy przebrani i robi się tam mrocznie. I wielkie chłopy przebrane za baby. <laughs> Jest wesoło. Krzysio zresztą też ma perukę.
Tak, też piękny.
Tak, też piękny. Piękny i młody.
Dom wybudowałem.
I słuchajcie panowie, wszystko w porządku?
Oczywiście.
No. Zadowolony Krzysiu?
Jeszcze nie wiem, ile zapłacę, ale...
E, w porządnym kamperze zawsze będę wszystko w porządku.
No właśnie, w porządnych kamperach jest wszystko w porządku, no. Czujesz się bezpiecznie?
Bardzo.
No, elegancko. To teraz do nas.
E, ty wiesz co?
Do nas.
Gdzie to ty miała tą czołówkę?
O. Czołówka jest u Łukaszka. Czołówka jest potrzebna.
No.
No i u nas trzeba spod samochodu, bo my mamy pod samochodem. Patrzcie, co się tutaj dzieje. One? Jeszcze.
Nie, jakoś y, ten zaworek tak nastaje, ledwo złapał się za drzwi.
Aha.
O, u nas już działa.
Co?
U nas zaczyna działać.
Sprinterku robimy teraz.
Sprinterek. Łukaszek, a wiesz, że ty masz drzwi otwarte z tej strony? Zobacz.
Ja przed chwilą otworzyłem.
A, otworzyłeś przed chwilą.
Przepraszam cię, Piotr.
No, do, dobra, dobra.
A my mamy, a my mamy taki widok z okna. Bo tutaj mamy sypialnię.
Daj, ja pokażę może latareczką od spodu, jak to wygląda, co?
No to pokaż. Pokaż.
Słuchajcie, nie wiem, czy Ksmenka wam mówiła. Odwrócę kamerkę. Nie wiem, czy Ksmenka wam mówiła, ale teraz jesteśmy, jesteśmy teraz na e, sprawdzaniu szczelności gazu u nas w Mercedesiku.
Ja nie byłam pod samochodem. U nas już.
O, proszę bardzo. I teraz wam pokażę. Odwrócę kamerę jeszcze raz. Pyk.
O. I tutaj mamy taki teścik tego gazu. Teraz widzicie yy, od spodu, jak ten samochodzik wygląda. To jest pierwszy, yy, pierwszy film, jak wyglądamy my od spodu. I tutaj mamy butlę gazową i reduktor. Anty coś tam. Anty, słuchajcie. Yy, tak wyglądam ja przy progu. To jest anty yy, wstrząsowy, antygazowy. Coś takiego, antywstrząs. No, tak to wygląda. Tu jest Piotruś, który z Kamplexu robi, o, siemanko, który nam robi ten serwisik. Także zachęcamy, jak jedziecie za granicę, czy w ogóle dla bezpieczeństwa swojego, żeby to sobie ogarnąć w Kamplexie oczywiście. Ciao.
No i co, już koniec? U nas jest? Paragon wychodzi?
Paragon wyszedł tu. Tu wyszedł już jest.
A, już nasz jest, wyszedł, no. I co, wszystko jest okej?
Tak.
No to najważniejsze, będziemy bezpieczni. Czujesz się bezpiecznie?
Hmm. Tak.
No.
Ja zawsze się czuję bezpiecznie.
No, to teraz popodpisuj dokumenty.
Dokumenta, akta.
No tak.
Michu, zrobimy sobie?
Certyfikaty.
No na co?
Na szczelność gazu.
No ale po co ja mam mieć, jak ja mogę?